Pokażemy teraz Państwu, jak należy ustawić prawidłowo fotel kierowcy i lusterka, żeby zapewnić sobie i komfort jazdy, i bezpieczeństwo. Jak widać, w tym położeniu fotel jest zbyt blisko kierownicy. Odsuwam go maksymalnie do tyłu. I teraz odległość od kierownicy jest bardzo duża, za duża dla mnie. Możemy ją sprawdzić w ten sposób, że nadgarstki powinny przy wyprostowanych rękach oprzeć się o kierownicę, jednocześnie plecy oparte o fotel. To jest w tej chwili za daleko dla mnie, muszę przysunąć niewiele. O, sprawdzam. O, w tej chwili jest to prawidłowo. Takie ustawienie kierownicy jest prawidłowe. Sprawdzamy ustawienie. Tutaj jest prawidłowe. Tak należy trzymać kierownicę podczas jazdy, czyli za 15 czwarta. Za 15 czwarta to jest najwłaściwszy układ rąk. Umożliwia bardzo swobodne manewrowanie kierownicą. Sprawdźmy teraz jeszcze odległość fotela od pedałów. Sprzęgło wciśnięte do oporu, noga prawie wyprostowana w kolanie. To jest prawidłowe ustawienie fotela. Sprawdźmy jeszcze hamulec. Hamulec wciśnięty do oporu, noga ugięta w kolanie. Noga nie jest wyprostowana całkowicie, noga ugięta. To jest prawidłowe ustawienie fotela. W tym momencie jest wszystko ustawione prawidłowo. Możemy przystąpić do ustawiania lusterek. To lusterko jest źle ustawione. Muszę je ustawić dla siebie, do swojego wzrostu, do swojego spojrzenia na drogę. Najpierw obniżam je, tak żeby widzieć drogę zaraz za samochodem, ale jednocześnie, żeby mieć widoczność całej drogi daleko, daleko za siebie. Lusterko zbyt jest przybliżone do samochodu. Za duża część samochodu zajmuje pole widzenia. W związku z tym odchylam je na zewnątrz lekko, tak żeby samochód zajmował najwyżej 20-25% jego powierzchni. W tej chwili jeszcze muszę skorygować. O, w tej chwili to lusterko jest prawidłowo ustawione. Teraz ustawiam lusterko z przeciwnej strony. Lusterko jest źle ustawione, za duża część samochodu zajmuje pole widzenia, więc je odchylam. W tej chwili jest około 20% samochód zajmuje. To jest baza odniesienia i opuszczam je. Za dużo znów jest. O, w tej chwili jest z mojego miejsca idealnie ustawione lusterko. Widzę prawie dokładnie drogę za samochodem, bezpośrednio mniej więcej 5 metrów za samochodem już widzę jezdnię. Jest to prawidłowe ustawienie lusterka. Jeszcze wewnętrzne lusterko na koniec. Wewnętrzne lusterko ustawia się oburącz. Najwygodniej jest oburącz, dlatego że ono wykonuje różne dziwne ruchy, jeżeli się je ustawia jedną ręką. Ustawiam je w ten sposób, żeby widzieć całą tylną szybę I ewentualnie kawałeczek bocznej prawej szyby. Je jeszcze muszę opuścić. O! I w tej chwili jest ustawione tak, że widzę kawałeczek bocznej szyby, także po prawej stronie nie ma w ogóle martwego kąta. W prawym lusterku plus to lusterko mam widoczność idealną po prawej stronie, w lewym lusterku i to lusterko zapewnia mi widoczność bardzo dobrą po lewej stronie. Praktycznie nie ma żadnego kąta martwego. Lepiej nie da się tego wszystkiego ustawić.